Kto kocha swoją mamę, zostawia łapkę w górę, suba i dzwonek. A kto jej nie kocha, to niech tego nie robi.
Spierdalaj, idioto. <laughs> Trzeba najmocniejsze jednostki eliminować na starcie.
Dobra. Ciało jest po prawej
Czekaj, czekaj, nie. Najpierw pozycję.
pozycji, ale ja wiem, kto odbiegał mniej więcej, stary. To jestem ten.
A, no to dalej.
Ciało jest po prawej tam, gdzie, jak to się nazywa, kurwa? Na dole po prawej. Takie roztukanie robić, takie ten klik, klik.
To jest light.
Shieldsy chyba.
Shieldsy. I tak, uciekał na pewno Fatek stamtąd i jeszcze jeden mijałem kogoś. Chyba Tomasz F.
Tak, to byłem ja, ale Fatka też tam mijałem. Ja, no może ci musicie wierzyć w słowo, że nikogo nie jebłem. Ale Fatek tam się cały czas kręcił.
Stop, stop, stop. Ej, jest drugi frag, żeby nie było, jest druga śmierć. Też trzeba to wziąć pod uwagę.
Tak, czyli dwóch i pewnie dwóch.
Dwóch nie żyje.
A Smurf gdzie był?
Gdzie Smurf był? No właśnie.
Widział ktoś Smurfa?
Ja widziałem na początku, robił asteroidy na pewno.
Smurf był koło Fatka.
Czyli im to tych dwóch skurwieli.
Za mną coś kowboj tak biegał.
Smurf robił na pewno asteroidki.
Byłem na medbayu, ja robiłem taska, a kowboj się na mnie patrzy.
Potem wchodził do O2.
Poszedłem na elektryka, kowboj tam już na mnie czekał.
Potem nie wiem.
A gdzie był Paruwa?
Nie byłem na elektryku, robiłem lampy, bo światła nie było, później robiłem kable.
Bo Smurf zdechnął po prawej stronie, a gdzie zdechnął Paruwa?
Fatek. Czemu uciekałeś stamtąd?
Ja sobie zrobiłem downloadowanie na tym, kurwa, obok Shieldsów i sobie poszedłem do góry do mina. Ja nie byłem na tych, na Shieldsach, to nie wiem, czy tam ktoś był.
Nie byłeś po prawej, tam tym z nawigacji coś idzie ten, do silców, nie? Nie mijaliśmy się?
Przeszedłem przez Shieldsy, ale no nie wchodziłem na Shieldsy, więc jeszcze światło było zgaszone, no.
Był tam przecież.
Tak, już nie było się zgaszone, byczku. Dobra, Fatek to jest kurwa.
Oj kurwa, SML, nie wkurwiaj mnie, bo to
Ale to...
O.
I jeszcze był tam jakiś Tomasz, tak? Ktoś jeszcze tam był? Czy tylko ci dwaj?
Tomasz Fatek. Dwóch wybiegało z tamtej pozycji.
No. A gdzie kill Parówy padł?
No ale gdzie Smurf? Gdzie Smurf mógł zginąć?
Czekaj, kto, nie wiem kogo to, chyba to była Paruwa, to był Paruwa, no.
Ale gdzie? Paruwa.
To...
A, że ty parówę znalazłeś czy Smurfa?
Tak. A Smurf pewnie był dalej po prawej i to dwa kile są, imo.
To mówisz, że Tomasz i Fatek?
Tak, ja bym tak strzelał.
Możemy skipnąć, bo to na 7 się możemy ten i nexta, jak to jest takie w chuj.
No to biegajcie za nimi po prostu i tyle.
Nie ustalamy, że biegamy, gramy po prostu,
A, no.
Po prostu Big Sus.
ale to jest chuj. No.
To chuj.
Kowboja kurwa trzeba albo się dziwnie patrzy.
Ja mam swoje podejrzenia.
Co?
<laughs>
I znowu na mnie? Ty, ciepły drań?
Nie.
O, to gdzie?
Nie, co to robi. Ale sobie zaznaczyłem. Nikogo na kamerach nie ma? Serio? Do security wbiega Tomasz.
No taku, unluku. <laughs>
SML zajebał na moich oczach, kurwa Tomasza. Czyli wcześniej jak mówiłeś, że widziałeś...
Ale po co ty go zabiłeś, byczku?
Wcześniej jak mówiłeś, że widziałeś Fatka, kurwa, i tego typa, to w chuja waliłeś i to ty zajebałeś parówę, na to wychodzi.
Tak, byku.
No ale no
No właśnie.
Ej, i to jest Fatek, potwierdza.
to kurwa, zajebałeś przed chwilą na moich oczach. I zrobiłeś kurwa self-reporta jebanego.
Ja widziałem teraz, jak Taku zabił na moich oczach, przysięgam wam, kurde.
Jebanego self-reporta zrobiłeś, chłopie.
Tak, ja robię tak, poszedłem, robiłem Simon Mówi, patrzę, kto to robił?
Dobra, no nie wiem.
Chyba był Tomasz F. Czyli Fatek i Taku jest.
Byłem na kamerach, widziałem, jak wbiegasz za Tomaszem, kurwa, na lewo, do tych głównych engine'ów pamięciówek.
Przysięgam wam na wszystko. Nie byłeś na kamerach, ja pierwszy byłem na kamerach.
Wbiegłem tam, zajebałeś go, zobaczyłeś, jak wbiegam i od razu self-reportowałeś, kurwa, i na mnie krzyczysz, że ja go zajebałem. No nie wiem, kurwa, jesteś idiotą.
10 sekund temu byłem na kamerach, widziałem, jak ciepły drań wchodził na przykład do nawigacji, to ja wam potwierdzam.
Imo, na samym
Poszedłem później do robić Simon Mówi, Zrobiłem Simon Mówi i patrzę, że Taku zapierdolił na tego, Tomasza F.
No mów do końca, ja sobie powiem. I jeszcze na samym początku mówiłeś,
No nie wiem, SML kurwi.
I obaj na mnie jadą, proszę was, to jest ta
że Tomek i Fatek...
Ale to ty
duo. Zajedźcie Taku.
Ale Fatek na ciebie ani słowa nie powiedział, co ty pierdolisz?
najeżdżasz to...
A Taku co robi jeszcze całą grę?
No... Dobra,
O co?
Impostor to kurwa.
no to tak,
Napierdalał i starał się jak zajebać.
Ale nie, chodzi mi jakie taski.
Ale no kurwa, dasz mi powiedzieć, co zrobiłem? No ja pierdolę. Dobra, no to wyszedłem sobie w lewo, poszedłem sobie zrobić upper engine, potem...
No, no, no. Liście te.
Nie.
Wilkox za mną cały czas zapierdalał, nie czy się mnie
Poszedłem sobie zrobić upper engine, potem poszedłem sobie
Ja
zajebać, czy nie
na dół,
za tobą?
kurwa.
zrobiłem sobie kabelki przy security, zszedłem sobie do elektryka, tam sobie zrobiłem probówkę, wróciłem do kamruła, patrzyłem na kamerki, Tomasz pobiegł, był przy kamerkach, robił przy mnie też te kabelki, pobiegł sobie na lewo, zajebałeś go, biegłem i kliknąłeś self-report, kurwa, i na mnie zacząłeś zwalać.
Dobra. Crewmateci, zaufajcie mi.
No to nie wiem, no.
Taku zajebał na moich oczach.
Nie wiem. A wcześniej...
Imo SML tak najeżdża na każdego, wotnijmy
I patrzcie, tych dwóch
Tak, tak.
SML-a, kurwa, wotnijmy SML-a, potem wotnijmy Czajkowskiego.
tylko na mnie napierdala, proszę was, to jest tych dwóch. Fatek tamtego zapierdolił, a to jest tak.
Nie wiem.
Jebcie na Taku, proszę was, na
Dobra, nie mamy dowodów, skipnijmy
Jesteś idiotą, no,
Taku.
może, co?
ja na ciebie wołtuję.
Nie, nie, skip, gdzie skip?
Nie możemy skipować.
Sześciu jest.
Jest sześciu. Musimy zagłosować.
Na Taku, proszę was. Ciepłe
Ja wołtuję na ciebie.
A SML robi taski przyjedzie nawet.
dranie, proszę. Cowboy.
Jak chcecie, to wołtujcie na mnie.
A mi to kowboj chujem śmierdzi.
Jak...
Nie, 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 ja już ci
Nie.
Zobaczcie.
jestem pewny, proszę cię.
To jest kurwa
No to pierdolmy na
Cowboy jest czysty.
na logikę,
SML-a.
Tak.
na logikę. Był pierwszy frag, Smurf i było gadane kurwa, że to Tomasz albo Fatek. Teraz SML zapierdala Tomasza.
Czyli to jest jeden Fatek? No to Fatek jeszcze ci potwierdza, więc drugim jesteś ty, tak.
Teraz SML, no teraz... Ale powiedziałem, że ty tak powiedziałeś, kurwa, że ty powiedziałeś, że to jest albo Fatek, albo Tomasz, albo oni są we dwójkę.
Tak.
Teraz wchodzę, zapierdalasz go, chłopie, ty zajebałeś na początku baru, teraz jeszcze
Mi zostało vote.
Cowboy,
zajebałeś Tomasza.
Nie wiem, SMS za dużo mówisz dla mnie, za
proszę, zaufaj mi, Taku. No bo ja pierdolę, ja
Nie.
dużo myślałem, że to...
mam słowotok.
Nie.
<laughs>
Nie, idioci, proszę!
Nie, ja pier...
O, po trzy.
Jeśli to kowboj, to trzeci impostor.
Tak.
Nie, no on jest trzecim, no Taku i Fatek jest.
Kowboj jest trzecim impostorem. On jest pierwszy.
<laughs> Zawsze.
Rola trzeciego.
Po prostu woda mu mózg wyżarła.
On zezwał się, kurwa, wielki.
Ja mam 18 lat, nie piję.
Dobra, proszę,
Dobra.
Nie no, ty jesteś chyba
wyjebcie Taku.
To, no odpierdalasz teraz manianę, to teraz kurwa, nie wiem, no trzeba go
pierdolnięty. No.
Jaką manianę? Stary, jest sześciu, jest dwóch impostorów.
wypierdolić. Zajebałeś na moich oczach, steleportowałeś, a teraz stoisz przy przycisku i próbujesz wszystkich przekonać, że to kurwa nie ty.
Stary, jeśli zabijecie dwóch, to przegramy gierkę, rozumiesz to?
Kurwi chuj, no.
Ja musiałem to zrobić, nawet Wikprox
SML,
Ta.
zna tą gierkę i podszedł do...
wcześniej mówiłeś na Czekaj, wcześniej mówiłeś na Fatka, a Fatek jakby mógł, jakby chciał, to mnie zabił, robiłem zadanie na
No ta, ja zrobiłem dwa taski.
Teraz?
dole.
Jeszcze miał cooldown, naprawdę.
No, nie wiem.
Teraz jest cooldown jeszcze.
Tak.
Jest 40 sekund.
Kurwa, mówię, wchodzę
No tak.
<laughs> Kowboj trzeci impostor.
w poprzedniej jebanej rundzie, na kamrumie, wbiegam, kurwa, SML zapierdala typa, robi self-reporta, a teraz jeszcze, kurwa, dalej próbuję ciągnąć, kurwa, bo nie poszło po jego myśli, żeby wygrać grę, kurwa.
On jest takim trzecim impostorem, że...
No jak dla mnie to jesteś, kurwa, śmietnikiem, ja na ciebie wołtuję, a wy róbcie co chcecie.
Nie, stary, temu kliknąłem ten guzik, bo jesteście jebanymi idiotami.
Nic nie mówię. Wasz wybór, wasz wybór.
Musimy wywalić kogoś.
Musimy wywalić. A jesteście idiotami, zamiast dać jakiegoś reaktor i przedłużyć.
Jak chcecie, to mnie kikujcie, przegracie grę. Jak chcecie, to mnie kikujcie i przegracie, kurwa, grę, mówią.
Nie.
Kowboj.
Cowboy, zaufaj mi proszę raz.
A na kogo?
Ja mogę,
Na Taku, tak?
Na taku.
pójdę na rodeo nawet, stary.
No to przegracie gierkę, ja już powiedziałem swoje, mam wyjebane.
Dobra, biorę ten guzik.
Na Taku.
Dobra.
Nice. I drugi Fatek, no. No i co?
A kto na mnie wotował? Pojebało?
Może kowboj.
Nie wiem, ale jeśli to impostor, <laughs> to bardzo źle zrobił. Bo jak to by był 3 na 3.
Ja nie widziałem tego Samela.
Drugi Fatek, pamiętajcie.
Dobra, zamknij ryj, jak już kurwa runda się zaczęła.
Oj, przepraszam.
Zajeb go, kurwa, Fatek, zajeb go! <laughs> Fatkowi zamknąłem drzwi, no kurwa! <laughs>
Oj, kowboj, kurwa.
Ja byłem ciepłym draniem cały czas, przepraszam cię bardzo, cały czas za nim chodziłem, może potwierdzić.
Tak. Kowboj był ciepły.
To nie wiem.
Trzymał się ze mną za rękę.
O.
A SML.
Dotykaliśmy się lekko.
Słowa SML-a.
Szliście w trójkę do góry. Szliście w trójkę do góry.
A SML-a nie ma, a SML szczekał na ciebie, Fatek.
Tak?
Pamiętajcie, że to Fatek.
No ty kurwo, słuchaj mnie, kurwo, mam twój adres, nie. Mam twój adres, więc nie No.
Zapraszam.
Więc, kurwa, nie wkurwiam.
Ja jestem kurwa nie impostorem?
No cowboy to impostor dla mnie.
Ostatnie słowa SML-a.
Niemożliwe, bo się trzymałem się za ciepłym draniem, więc.
Ostatnie Cowboy to trzeci impostor.
No to zawotujmy na kurwa trzeciego impostora.
Kowboj to jest dopiero trzeci. Najpierw dwóch pierwszych.
Dobra, lecisz, Fatek.
No to przegraliście gierkę.
Nie no, chyba się popierdoliło to. Nie pamiętasz planu, kurwa?
No to lecimy na klepie.
Ty kurwa, piątce.
Dobra, ja tak strollowałem gierkę.
Ty kurwa na mnie!
Tak strollowałem gierkę.
Tak, o co tam chodziło?
Nie widziałem, nie wiem, nie zauważyłem cię, stary.
Ale dobry try, że to wiesz, że ja tam to wiesz, że tych dwóch podejrzewałem i ten, to było też dobre.
Ale żył, przeżył Fatek.
No.